Siemano, z tej strony SkyDoom, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Kariery od Nowa. W dzisiejszym filmie bierzemy pod lupę Gullita. Jeżeli film ci się spodoba i jesteś nowy, to zostaw subskrypcję, a teraz już przejdźmy do naszej symulacji. Potrzebujecie coinsów na nowy event? Z kodem SHAPE na supercoinsy kropka p l dostaniecie dziesięć procent zniżki. Kupując monety podczas promocji macie szansę na otrzymanie gratisu niespodzianki. Wygrać można między innymi karty zawodników i darmowe monety. Szczegóły promocji w opisie, polecam. Jeżeli chodzi o wygląd Gullita, no to tak średnio bym powiedział, ale zawsze mógł wyglądać gorzej. Jak coś dałem mu pozycję S P O, bo gdy tworzysz zawodnika, nie da się mu dać S N, a Gullit grał najczęściej na cofniętym napastniku, więc S P O było najbardziej zbliżoną pozycją. A jeżeli ktoś chce wybierać zawodnika do kolejnego odcinka, to zapraszam na grupę na Facebooku. Kariera Gullita zaczyna się tragicznie, ponieważ od kontuzji na kilka miesięcy, przez co nawet nie zdoła się rozwinąć o jeden. Feyenoord bez Gullita w składzie zajął piątą pozycję w lidze, w Pucharze Holandii odpadli w półfinale z Ajaxem, a w Lidze Europy nie zdołali wyjść z grupy, zabrakło im dwóch punktów. Drugi sezon i druga kontuzja, tym razem nie trwała aż tak długo. Holender rozwinął się o dwa, ale niestety debiutu się nie doczekał. W Eredivisie zajęli ponownie piątą pozycję, a w Pucharze Holandii poszło im dużo gorzej niż rok temu, ponieważ odpadli już w drugiej rundzie. No i nareszcie mamy sezon bez kontuzji, Gullit rozwinął się o sześć, z takim overallem udało mu się zadebiutować w Feyenoordzie. Może to wpłynęło na ligę, ponieważ tym razem zajęli o jedną pozycję wyżej i w pucharze też było lepiej, doszli do półfinału, mieli dużo szansy na finał, ale w karnych Ajax okazał się skuteczniejszy. Gullit grał bardzo dużo, jego występy były imponujące, jeżeli utrzyma formę, no to może się rozglądać za nowym klubem. Po tym sezonie Holender zbliża się do złotej karty, w ciągu czterech sezonów to nie jest zbyt dobry wynik, ale w tej serii bywało gorzej. Od kiedy Gullit zaczął grać regularnie w Feyenoordzie, widać, że ten zespół zaczął grać lepiej, tym razem zajęli trzecie miejsce. Jeżeli chodzi o puchar, to już nie mogę tego powiedzieć, ponieważ odpadli w pierwszej rundzie. W ogóle czemu tylko cztery zespoły grają w pierwszej rundzie? Forma Gullita jest bardzo wysoka, grał jeszcze lepiej niż rok temu. Miejmy nadzieję, że utrzyma formę i w kolejnych latach będzie grał na podobnym poziomie. Przez swoje dobre występy Gullit został zauważony przez kilka klubów, zdecydował się przenieść do Włoch, nie wybrał jakiegoś topowego klubu, uznał, że spróbuje swoich sił w Bolonii. I pierwszy sezon we Włoszech był pechowy, bo znowu odnowiła się jego kontuzja, która spowolniła jego rozwój, ale miejmy nadzieję, że chociaż dobrze grał. Bolonia zajęła piętnastą pozycję, jak na ten klub to takie standardowe miejsce, a w Pucharze Włoch odpadli w trzeciej rundzie z Parmą. Holender, gdyby nie kontuzja, to spotkań na pewno miałby więcej, ale jak już ją wyleczył, to grał całkiem przyzwoicie. W tym sezonie też była kontuzja, ale na tyle niegroźna, że ominęło go dosłownie kilka spotkań i nie wpłynęła ona ani trochę na rozwój.
Bolonia zajęła czternaste miejsce w lidze, więc o jedną pozycję wyżej niż rok temu, a z Pucharem Włoch pożegnali się dość szybko w drugiej rundzie, odpadając z dużo słabszym Livorno. Gullit był oczywiście podstawowym zawodnikiem tej drużyny, jego liczby nie są jakieś ogromne, ale ciężko byłoby o to, jeżeli gra w zespole, który raczej walczy o utrzymanie. Teraz już można zauważyć, że Gullit zaczyna odstawać overallem od kolegów z drużyny, więc to tylko kwestia czasu, kiedy będzie grał w lepszym klubie. Ale jeżeli Bolonia rozgrywa najsłabszy sezon od kiedy jest Gullit, to może jednak jeszcze nie czas, aby opuścił klub. Puchar Włoch zakończyli na trzeciej rundzie, przegrali z Sassuolo dwa do zera, a statystyki meczowe Gullita wyglądają gorzej niż rok temu, więc nie wygląda to zbyt kolorowo. Mimo jego formy dostał powołanie na Mistrzostwa Świata, Holandia odpadła po wyjściu z grupy, a nasz zawodnik zagrał tylko w jednym spotkaniu, w którym poszło mu całkiem nieźle. Bolonia postanowiła sprzedać Gullita za trzydzieści dwa miliony do Lazio, więc ligi nie zmienił, ale w tym klubie już może powalczyć o jakieś trofeum. Tym razem swoją przygodę z nowym klubem nie zaczął od kontuzji, więc póki co wygląda to optymistycznie, zobaczymy, jak wygląda to dalej. Klub ze stolicy Włoch zajmuje pewne trzecie miejsce, dużo im brakowało do Interu i Juventusu. W pucharze odpadają w ćwierćfinale z Juventusem i w Lidze Europy też odpadli w ćwierćfinale, ale tutaj z Atletico Madryt. Reprezentant Holandii grał całkiem nieźle, jego forma była różna, kilka spotkań świetnych, a później kilka słabych, więc nie mógł utrzymać stałej dobrej formy. Bohater dzisiejszego odcinka ma już dwadzieścia pięć lat, osiemdziesiąt sześć overalla, więc pomimo jego kontuzji to idzie mu świetnie, ale brakuje mu zdobytych pucharów, bo póki co nic nie wygrał. A w tym sezonie to się nie zmieni, bo ligi nie udało mu się wygrać, Pucharów Włoch również nie wygrali, Ligi Mistrzów również, ale co w jednej ósmej robi Köln? Skąd oni tu się wzięli? Naprawdę nie wiem, jest to dziwne, ale to jest FIFA, można to zrozumieć. Gullit zagrał w każdym spotkaniu i jego forma była nieco lepsza niż rok temu, ale zawsze mogło być lepiej. Ten sezon kończymy Mistrzostwami Europy, Holandia miała mega ciężką grupę i nie udało się z niej wyjść, a nasz gracz był najsilniejszym punktem tej reprezentacji. Holender nadal pozostaje we Włoszech, nadal widać u niego rozwój, więc raczej mu się powodzi, oby tak było dalej. Jeżeli chodzi o Serie A, to Lazio zajmuje trzecią pozycję, w pucharze sensacyjnie przegrywają z Benevento w jednej ósmej jeden do zera, a Liga Mistrzów kończy się dla nich po wyjściu z grupy, przegrali dwumecz trzy do jednego z Atletico Madryt. W tym sezonie reprezentant Holandii pokazał się ze świetnej strony i póki co był to jego najlepszy sezon w karierze. Gullit nadal próbuje coś wygrać we Włoszech, zobaczymy, czy w tym roku to się uda. Jeżeli chodzi o rozwój, to mamy plus jeden do overalla, jak na ten wiek to całkiem ok. I znowu Lazio było bliskie wygrania ligi, ale się nie udało, a to akurat dziwne, bo specjalnie biorę najlepszy zespół i nic w nim nie robię, żeby mieli łatwiej.
A to i tak nic nie daje, naprawdę nie wiem, czemu to tak działa, ale totalnie bez sensu. W pucharze byli tym razem blisko finału, ale Milan okazał się lepszy, a w Lidze Mistrzów to co zawsze, czyli jedna ósma i Lazio odpada. Gullit utrzyma formę z poprzedniego sezonu i bez problemu można go nazwać największą gwiazdą Lazio. W jedenastym sezonie mamy Mistrzostwa Świata, na których Holandia w jednej ósmej przegrywa z Portugalią trzy do zera, a Gullit mimo świetnej formy w klubie, to w reprezentacji nie błyszczał. Ostatecznie udaje się Gullitowi rozwinąć do dziewięćdziesięciu w wieku dwudziestu ośmiu lat, no raczej nie możemy liczyć na więcej, ale kto wie, może jeszcze się zdziwicie. I skończyła się dominacja Juventusu, nowym mistrzem został Inter, Lazio tym razem na czwartym miejscu. Za to udało się wygrać Puchar Włoch, więc mamy pierwsze osiągnięcie Gullita. A w Lidze Mistrzów jak zawsze jedna ósma, prześladuje go ta runda, no jest co chwilę. Nareszcie udało się coś wygrać, ale forma się pogorszyła, nie jest jakaś tragiczna, ale poprzednie dwa sezony były dużo lepsze. Po sześciu latach Gullit postanawia zmienić klub, tym razem zobaczymy go w koszulce Liverpoolu, Holender przenosi się tam za dziewięćdziesiąt milionów. Jak sami widzicie, overall już stanął w miejscu, więc teraz liczy się tylko forma i oczywiście sukcesy. Jeżeli o sukcesach mowa, no to Liverpool wygrał Ligę Angielską, w F A Cup grali w finale z Manchesterem United, ale ostatecznie przegrali trzy do dwóch. I w Carabao Cup również przegrali z United, a w tym wypadku w ćwierćfinale. W Lidze Mistrzów tak samo jak w Carabao Cup odpadli w ćwierćfinale. Gullit przez cały sezon grał na wysokim poziomie, więc przenosiny do Anglii to nie był błąd. Mamy jeszcze Mistrzostwa Europy w tym sezonie, na których Holandia odpadła po wyjściu z grupy w meczu przeciwko Francji, a nasz zawodnik grał bardzo dobrze, utrzymał formę z klubu. Szkoda, że nie udało mu się osiągnąć czegoś więcej na tym turnieju. No niestety, może jeszcze w innym sezonie się uda. Ruud Gullit niestety przez swój wiek staje się powoli coraz słabszy, spada mu overall, więc musi się spieszyć, żeby jeszcze coś wygrać. Liverpoolowi nie udało się zdobyć mistrzostwa, nie obronili tytułu, w F A Cup nie pokonali Leicester w półfinale, w Carabao Cup znowu odpali w ćwierćfinale, tym razem z Wolverhampton, a z Ligi Mistrzów odpadają przez bramki na wyjeździe. Reprezentant Holandii nic nie wygrał, ale formę nadal trzyma, więc oby tak dalej, to na pewno jeszcze coś zgarnie. W piętnastym sezonie overall spadł tylko o jeden, co jest dobrą informacją, ale czy uda się coś wygrać? Sprawdźmy to. I jak sami widzicie, udało się wygrać ponownie Premier League ze sześcioma punktami przewagi nad City. W F A Cup była ogromna szansa, ale Arsenal w finale okazał się silniejszym zespołem. W Carabao Cup odpadli ze City tuż przed finałem, a Liga Mistrzów kończy się dla nich na jednej ósmej po porażce z Napoli. Jeżeli chodzi o statystyki meczowe, to wygląda to bardzo podobnie do poprzedniego sezonu, ale to dobrze, fajnie, że ciągle trzyma formę.
No i jeszcze mamy ostatni reprezentacyjny turniej Gullita. Niestety nie wygrał Euro, ale za to dobrze pożegnał się z kadrą, na pewno będzie zapamiętany. Wieku jednak nie oszukasz i obojętnie jaka będzie forma zawodnika, to ocena i tak będzie coraz szybciej spadać. No niestety taka już jest FIFA. Premier League wygrywa Manchester United, dla niektórych może być to zaskoczenie. I jeszcze tak was zapytam, wie ktoś, czemu nie pokazywało mi Community Shield przez te wszystkie sezony, bo ja nie umiałem rozwiązać tego problemu i w tym odcinku niestety tego nie będzie. No ale no nie wiem, czemu nie pokazywało, no może ktoś ma jakiś pomysł. Ale wróćmy do tematu, Liverpool nie wygrywa F A Cup, w Carabao Cup przegrywają w finale z Manchesterem United, a Ligi Mistrzów ponownie nie zdobyli, pokonał ich Inter w ćwierćfinale. Gullitowi przez spadek overalla też pogorszyła się forma, oby ją odzyskał, bo w kolejnych latach może mieć ciężko, aby być podstawowym zawodnikiem The Reds. Teraz to już Holender dostał mocnego downgrade'a aż o cztery, więc źle to wróży, ale bądźmy dobrej myśli, że jednak coś udało się wygrać i jego forma była chociaż dobra. Ligę znowu zdominował Manchester United, Liverpool na drugim miejscu. Finał F A Cup jest bolesny dla kibiców The Reds, jak sami widzicie. W Carabao Cup Liverpool odpadł ze zwycięzcą tego turnieju, czyli West Hamem, a z Ligi Mistrzów tak samo jak dwa lata temu wyrzuca ich Napoli. Statystyki meczowe wyglądają okropnie, szczerze nie wiem dlaczego, bo w sumie overall nie jest jeszcze taki zły. Nie wiem, czemu Holender grał aż tak źle. I chyba mamy pierwszą taką sytuację, że zawodnik przychodzi gdzieś za darmo, Liverpool najwidoczniej nie przedłuży z nim kontraktu i wolnym transferem przeszedł do Bresci. Tutaj nagle po zmianie klubu overall spadł tylko o dwa, więc podejrzewam, że w poprzednim sezonie tak duży spadek oceny był spowodowany przez formę tego gracza. Z Brescią wiadomo, że nic nie wygra, ale chociaż udało się utrzymać. W krajowym pucharze odpadli w jednej ósmej z Atalantą, a Gullit trochę odżył w słabszym klubie i forma była lepsza. Nie była wspaniała, ale źle nie było. Ale typowo na dziewiętnastym sezonie zawodnicy z pola zawsze kończą karierę, tak było też tutaj, więc trzydziestosześcioletni Gullit, mając siedemdziesiąt sześć overalla, kończy oficjalnie karierę. Brescia niestety spada ze Serie A, a w pucharze zaszli dość daleko do ćwierćfinału, tam przegrali dwa do zera. A Holender w najlepszym stylu nie zakończył kariery, jego statystyki meczowe nie wyglądają zbyt dobrze, jeden z gorszych jego sezonów. No i na koniec czas na podsumowanie, więc zacznijmy od jego początków, więc w Feyenoordzie nic nie udało mu się wygrać, w Bolonii tak samo, ale w tym przypadku chyba nikogo to nie dziwi.
Razem z Lazio wygrał Puchar Włoch i po nim opuścił zespół z Rzymu, przeszedł do Liverpoolu, w którym wygrał dwa razy Premier League, a na koniec kariery grał w Bresci i tam nic nie wygrał. Tu macie porównanie jego karty i statystyk z dzisiejszego odcinka z jego normalną kartą i rzeczywistymi statystykami, więc tak to się prezentuje. A ja z wami się żegnam, jak dotrwaliście do tego momentu, to już musicie zostawić subskrypcję i lajka. Napiszcie, kogo mam zrobić w kolejnym odcinku. Jeżeli macie pomysł, jak ulepszyć tą serię, to piszcie śmiało. A ja z wami się żegnam, więc mówi do was SkyDoom. Na razie, cześć i czołem. Yo!
Idę swoją drogą, nie za kogoś namową. Czasami wolę wołać ciszą, ciszą niż mową. Cały oddaję siebie bitom, bitom i słowom. Czasami piszę smutny tekst, bo rany wolniej się goją. Nie wiem, czy to jawa, czy sen, bo dużo dzieje się ziomom. Mam swoje recepty na lek, choć się nie zgadzam ze sobą. Ale to jest moje życie, nie zmienię się chyba nigdy. Kiedyś będziemy na szczycie i to nie przez głupie liczby. Mamy swój high life, nawet.